Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie Phasmophobię. Ridgeview koszmarny. Już mam trochę więcej itemek. Mamy lekarstwo na zdrowie. No i co? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Standardowa prośba. Z góry dziękuję. A teraz zaczynamy.
We've arrived. Check the equipment.
Kevin Martinez.
Get set up before investigating.
Polowanie, świeczka i event.
Whoever was here must have summoned clerical cursed object.
Więc weźmiemy sobie latarkę tym razem.
Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Coś tak ucieka. EMF-a i aparat. Lecimy. Jeszcze za to światła. Przez szybę nie widziałem kart. Weźmiemy klucz. Lustra też nie ma. Tablicy nie ma. Laleczki nie ma. Hiding spota tutaj nie ma. Jest burza. Kości w garażu chyba nie ma. I co? I szukamy duszka. Ej. Okej, w garażu jest hiding spot. Ej, Boże, w garażu, w piwnicy. Może kość? Na dole czy w garażu chyba? No, słyszałem szafkę.
No tu chuchamy, on tu jest. Bo po przedmiot pójdziemy sobie później. Lecimy po rzeczy. Psychika raczej nam nie spadła jakoś bardzo. Co weźmiemy? Weźmiemy sobie UV i temperaturę. Termometr znaczy. Małpia ręka albo pozytywka. Może gdzieś ruszył, jak mnie nie było? Chyba nie. Idziemy po rzeczy. Jakiś krucyfiks. Spirit box i książka. Właściwie to zeszyt. Bardziej niż książka. Temperatura jeszcze nie spadła. Zrobimy to w razie tak. Nie ma. Jakoś dziwnie spokojny ten duch. Może szejdzik. Jak szejdzik, to ciężko będzie z eventem. Chyba że akurat to zrobi.
Oż ty. Aż się przestraszyłem. Ufałki nie ma. Aż mnie ciary przeszły. O ludu. O, oj ty, nie wolno tak. Orbów nie widać. EMF 3. Tak, tym rzucać. No nie powiem. Ciary po całym ciele. Oj, światło nie zgasiłem. Są też kijowo ta kamera troszkę. Jeszcze mi drzwi zamknął tak chamsko. Sobie jeszcze to, to i to. Jednego pilca. Jak miałbym teraz strzelać, to obstawiałbym właśnie tego Shade'a. I tak czy siak. Chociaż ten event troszeczkę nie pasuje. Jakieś dotsy może, kolego? Zostaw. Korki. Okej, EMF 5. No, Shade'ik. O, jestem tu w stanie.
No ewidentnie nie ma UV-ki. Nie pokazuje. Dobra, lecimy. O, rzuca. Dobra, jakie dowody miał Shade? Pismo albo temperatury. To zrobimy najpierw tą świeczkę. Onryo możliwy, niemożliwy, więc Obakę można od razu wykreślić. I raczej Goryo, ale pewny nie jestem. O niego bym wyrzucił. Jinn też możliwy jeszcze. Pisma nie ma, nie wiem, gdzie jest mój termometr. Zgasił świeczkę. A, okej. Na temperatury się nie zapowiada. Perfekta nie będzie. Okej, jest dots, czyli to nie będzie Shade. Nie będzie Goryo. Raiju albo Oni, no. O niego bym nie obstawiał, ze względu na to, że nie ma tego.
Eventów aż tyle. Idziemy sobie po kadzidło. Nie wiem, po co biorę ten, bo i tak już po perfekcie. Spróbujemy jeszcze tylko polowanie i spadamy. No i jaki to duch przede wszystkim. Kurwa, to jest... Kurde, to jest łapka. Wiecie co? Nie słyszałem za dużo. Znaczy, ale i tak wnioskuję, że to jest Raiju, bo był szybszy. Polowania nie zrobiliśmy, bo nas nie widział. Ale no nic. Raiju i jedziemy. No.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ech. Tak więc nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji, komentarzu. A teraz życzę wam miłego wieczora, dnia, weekendu. To co teraz tam macie. Na razie, cześć.